Jestem Gregoire Nitot, więc prezesem Polonia Warszawa S.A. Bo kupiłem klub na początku marca 2020.
Chcę podziękować przede wszystkim swojej rodzinie za wsparcie w trudnych momentach. Gregowi, który uratował klub przed dramatem, przed bankrutem.
Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszy kick-off. Jesteśmy kilka dni, tydzień przed pierwszy mecz ligowy. Jesteśmy dzisiaj 29 lipca 2021. Się czujesz? Super, motywowany, mam nadzieję, że wygrywamy. Albo Polonia. Moje marzenie, kiedy byłem dzieckiem.
Prowadzić akcję teraz Greg właśnie Nitot przy piłce, prezes aktualny Polonii Warszawa, poszedł tutaj na przebój.
I super ogólnie, bardzo się cieszę, że wygrałem tutaj z czarnej koszuli, więc super.
A z nami gość specjalny przed specjalnym meczem, prezes Polonii Warszawa i właściciel Polonii Warszawa, Gregoire Nitot. Witaj, Greg.
Cześć, cześć Błażej.
Greg, no przed tym sezonem już patrząc w kalendarz i jak ten sezon przebiegał, domyślaliśmy się, że to będzie spotkanie naprawdę o wielkich emocjach i emocje to jest chyba to, co w piłce lubimy najbardziej. Pytanie do ciebie, jak twoje emocje i jak się czujesz na chwilę przed tym bardzo ważnym spotkaniem w trzeciej lidze?
Więc no stres powoli rośnie, na razie jeszcze spokojnie tam, ale widać kibice przyjadą. Więc no, kochamy tego i mam nadzieję, że będzie piękny mecz. I wiesz, kiedy będzie full stadion tutaj, na pewno będzie gruby i mam nadzieję, że będzie wspaniałe pamiątki potem.
Czy jest to trochę takie spełnienie twoich marzeń, bo mówiłeś o tym, że posiadanie tego klubu było twoim marzeniem i czy dzisiaj jest to takie trochę spełnienie twoich marzeń, o których myślałeś kiedyś?
Zobaczymy po meczu, czy to jest spełnienie mój marzeń, to będzie Polonia, Ekstraklasa, topowy, solidny klub.
Jeden obroniony stały fragment gry i mamy to, widzimy, prezes Greg Nitot, jest obrona, bramkarz Legionowi jest w naszym polu karnym, możemy to wykorzystać, jeżeli przejmiemy piłkę. No panowie, teraz musimy tutaj do końca walczyć. Brudnicki ma tą piłkę w rękach, Michał Brudnicki i panowie, szanowni państwo, to musi być ten moment.
Gwiżdżę po raz ostatni w tym spotkaniu. Proszę Państwa, brakuje słów. Ja powiem tylko jedno. Polonia Warszawa liderem tabeli, Polonia Warszawa królem trzeciej ligi.
Jest, wygramy. Ja ci powiem, największe emocje miałem Legionowa chyba, to emocja, to mecz, że mi dał największe emocje całe moje życie, czy rodziłem. Nie, ale dzisiaj miałem stres przed mecz. Miałem <laughs> stres, kiedy przegrałyśmy 1-0. K***a, się dał, jest. Chyba będzie grubo, tak. Zobaczymy, co piłkarze potrafią. <laughs>
Jest happy end, jest Polonia w drugiej lidze, jest szczęśliwy prezes Gregoire Nitot.
Dziękuję. Do zobaczenia, druga liga.
Meczem pytamy prezesa Polonii Gregoire'a Nitot.
Więc fajnie, bo wreszcie jesteśmy na K6, na pierwszy mecz po bardzo długo przerwy. Bardzo fajnie, bardzo pozytywny, nie mogłem się doczekać i viva Polonia.
Klubu, który dziś <laughs> wywalcza awans na zaplecze Ekstraklasy. To jest brawa dla piłkarzy, dla członków sztabu, dla prezesa Gregoire Nitot, dla całego zarządu, dla wszystkich pracowników Polonii, dla wszystkich kibiców Polonii, którzy wierzyli, którzy w ciężkich momentach też byli z tym zespołem.
Awans to awans sportowy, ale też awans organizacyjny, panie prezesie. Te dwie rzeczy muszą się zgrać, aby zespół osiągnął ten najwyższy cel. Wam się udało. Bardzo wam gratuluję tego. Tworzycie fantastyczny zespół. Wierzę w to, że kolejny krok przed wami. Znając, panie prezesie, pana, ludzi wokół pana, wierzymy w to, jak to też mazowiecki dobrej piłki nożnej, że będziemy mieć niedługo już zespół kolejny w Ekstraklasie. Gratuluję wszystkiego dobrego.
Rusza teraz wahadłowy, Biedrzycki, pole karne, Biedrzycki, uderzenie, gol! 2-1 prowadzi Polonia Warszawa. Biedrzycki, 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 gol 2-1.
Mocno dzisiaj, większość meczu robiliśmy, spadałyśmy do drugiej ligi, więc emocja ogromna i rzadko się cieszyłem tyle, wiesz, bramkarza Bartek Biedrzycki. Dzisiaj kocham Bartka, to jest też zajebiście, Krzykoton dwie, Wychowankiem dwie, legenda klubu dwie, czyli gole, więc super, ciężki mecz był, wiesz, dzisiaj. Resovia wygrał Płock, więc ale mega pozytywny, ogólnie do dupy sezon, a jestem mega pozytywny, ale uważam, że ten sezon to trzeba pozytywnie, ogromne lekcja, ogromne lekcja, ogromne nauczyliśmy, ja ogromny, potężny podsumowałem na kick-off sezonu. Gratulacje, ale mecz jest mecz piątek, bo chcemy wygrać Puchar Polski, tak? Ale chcemy też awansować do Ekstraklasa. Więc trzymam kciuki, gratulacje, widać.
W końcu, Greg, no, możemy potwierdzić to, o czym w przestrzeni medialnej mówiło się już od jakiegoś czasu. Akademia Piłkarska Polonii Warszawa i Akademia MKS-u Polonii Warszawa w końcu zaczynają działać pod jednym szyldem.
Tak, bardzo się cieszę. Od kupiłem klub prawie 5 lat temu, w marcu 2022, to był jeden mój cel ogólnie, bo wiedziałem, że Polonia historycznie zawsze miał silne akademię od wielu, wielu lat. Determinacja, walka codziennie. Więc w Polonii każdy są waleczni ludzie, nie się poddają nigdzie.